Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje emocje, szczególnie gniew czy agresja, zaczynają przejmować kontrolę nad twoim życiem? Niezależnie od tego, czy doświadczasz jej w pracy, w relacjach z bliskimi, czy po prostu w codziennych trudnych sytuacjach, agresja to emocja, którą wszyscy odczuwamy. Niestety, często nie wiemy, jak ją skutecznie kontrolować. Co gorsza, agresja potrafi zniszczyć nasze relacje, zablokować nasz rozwój osobisty i utrudniać osiąganie celów, które sobie wyznaczamy. Ale co, gdybym ci powiedział, że istnieją sprawdzone metody radzenia sobie z agresją, które mogą nie tylko poprawić twoje życie, ale również wspierać twoją transformację? Dzisiaj chcę podzielić się z tobą skutecznymi narzędziami do zarządzania agresją, które pomogą ci przejąć kontrolę nad swoimi emocjami. A także pokażę ci, jak takie praktyki stosowane przez tysiące lat przez mnichów buddyjskich mogą stać się kluczem do twojego osobistego rozwoju. Nie chodzi o to, by tłumić swoje emocje, chodzi o to, by je zrozumieć, zaakceptować i skutecznie nimi zarządzać. To może być różnica między życiem pełnym stresu i niepokoju, a życiem pełnym harmonii, spełnienia i sukcesu. Agresja to emocja, którą w jednym momencie możemy odczuwać jako całkowicie naturalną, a w innym trudną do kontrolowania. Każdy z nas na jakimś etapie życia doświadcza momentów gniewu, frustracji czy złości, a niektóre osoby muszą zmagać się z tymi emocjami w większym stopniu niż inne. Jednakże to, jak radzimy sobie z tymi uczuciami, ma ogromny wpływ na nasze życie, zarówno na poziomie fizycznym, emocjonalnym, jak i mentalnym. Agresja może pojawić się w wyniku stresu, poczucia bezsilności, nierozwiązanych problemów lub niespełnionych oczekiwań. Często zapominamy, że nasze emocje mają ogromny wpływ na nasze decyzje, zdrowie i relacje. Bez umiejętności zarządzania nimi zaczynają one kontrolować nasze życie w sposób, który prowadzi do wypalenia, zrujnowanych więzi, a nawet problemów zdrowotnych. W tym odcinku pokażę Ci, jak zrozumieć, dlaczego agresja pojawia się w Twoim życiu, jakie skutki może mieć jej niekontrolowane wybuchanie, a przede wszystkim, jak możesz skutecznie nią zarządzać, aby przejść na wyższy poziom osobistego rozwoju. Co więcej, przyjrzymy się temu, jak w starożytnych tradycjach buddyjskich, które liczą tysiące lat, radzono sobie z tą emocją. Tybetyjscy mnisi, znani z niesamowitej harmonii i spokoju umysłu, wykorzystują proste, ale potężne techniki, które mogą być również skuteczne w codziennym życiu.
Praktyki buddyjskie, takie jak medytacja, uważność, mindfulness oraz praca nad współczuciem, stały się fundamentem sposobu, w jaki mnisi radzą sobie z agresją i innymi trudnymi emocjami. Dowiesz się, jak te techniki mogą stać się nieocenionym wsparciem w Twoim procesie transformacji, pozwalając Ci przejść od reakcji pełnych gniewu do działań pełnych spokoju, zrozumienia i współczucia. Naszym celem w tym filmie jest nie tylko zrozumienie, skąd bierze się agresja, ale przede wszystkim nauczenie się, jak nie pozwolić jej zdominować naszego życia. Dzięki tym technikom, które sięgają głęboko w tradycje buddyjskie, będziesz w stanie wprowadzić w swoje życie trwałą zmianę i zyskać narzędzia do radzenia sobie z emocjami w sposób, który pomoże Ci osiągnąć większą równowagę, sukces i spełnienie. Jeśli zastanawiasz się, jak poradzić sobie z agresją i chcesz dowiedzieć się więcej o technikach medytacji i uważności, które pomagają kontrolować emocje, zostań ze mną. Zostaw komentarz poniżej, jak ty radzisz sobie z trudnymi emocjami w swoim życiu. A jeśli chcesz, bym nagrał kolejny film na ten temat, kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco z moimi filmami o transformacji. Agresja to emocja, która często wynika z braku kontroli nad swoimi uczuciami. W codziennym życiu stres, napięcia w pracy czy w relacjach mogą prowadzić do wybuchów gniewu. Kiedy nie umiemy zarządzać emocjami, zaczynamy reagować impulsywnie, co tylko pogarsza sytuację. Kolejną przyczyną agresji są niezaspokojone potrzeby i oczekiwania. Często oczekujemy, że inni spełnią nasze emocjonalne potrzeby, a kiedy to się nie dzieje, czujemy frustrację. To prowadzi do gniewu. Niezaspokojone cele życiowe również mogą powodować agresję. Czujemy się bezsilni, gdy nasze marzenia nie są osiągane. Stres i niepewność także potęgują agresję. Długotrwały stres w pracy czy życie w lęku przed przyszłością zmniejszają naszą zdolność do opanowania emocji. Kiedy jesteśmy pod presją, nasza reakcja na sytuację staje się impulsywna. Strach o przyszłość sprawia, że agresja staje się sposobem odzyskania poczucia kontroli. Zaburzenia równowagi emocjonalnej również mogą prowadzić do agresji. Kiedy nie jesteśmy świadomi swoich uczuć i nie potrafimy ich kontrolować, łatwiej ulegamy negatywnym emocjom. Agresja staje się wtedy reakcją na wewnętrzny chaos. Świadomość przyczyn agresji jest kluczowa, by móc nią skutecznie zarządzać.
Im lepiej zrozumiemy, co wywołuje naszą złość, tym łatwiej będzie nam przejąć kontrolę nad emocjami, co pozwala na prawdziwą transformację w naszym życiu. Agresja, choć może dawać chwilowe poczucie ulgi, ma ogromne konsekwencje na długą metę, zarówno dla naszego zdrowia fizycznego, jak i psychicznego. To emocja, która może zniszczyć nasze relacje, utrudniać życie zawodowe, a także blokować nasz rozwój osobisty. Zniszczenie relacji międzyludzkich. Jedną z najbardziej widocznych konsekwencji agresji jest jej wpływ na nasze relacje z innymi ludźmi. Kiedy wybuchamy gniewem w trudnych sytuacjach, zamiast rozwiązywać problem, często tylko go pogłębiamy. Słowa wypowiedziane w złości mogą ranić drugą osobę, a nasza agresywna postawa prowadzi do tworzenia dystansu i napięć w relacjach. Z czasem te zerwane więzi mogą być trudne do naprawienia. Przyjaciele, rodzina czy współpracownicy zaczynają unikać osoby, która nie potrafi kontrolować swojego gniewu, co prowadzi do osamotnienia. Problemy zdrowotne. Agresja, jeśli nie jest kontrolowana, wpływa negatywnie na nasze zdrowie. Ciągłe napięcie i wybuchy gniewu powodują wzrost poziomu kortyzolu, hormonu stresu, który w nadmiarze prowadzi do osłabienia układu odpornościowego, a także problemów z sercem i układem krążenia. Chroniczny stres i nieopanowana agresja mogą również prowadzić do zaburzeń snu, bólu głowy, a nawet depresji. Ciało, które jest pod wpływem nieustannego stresu, zaczyna tracić równowagę, co odbija się na całym organizmie. Utrudniony rozwój osobisty. Kiedy pozwalamy, by agresja dominowała w naszym życiu, blokujemy nasz rozwój osobisty. Tego rodzaju emocje sprawiają, że nie jesteśmy w stanie podejmować racjonalnych decyzji. Zamiast skoncentrować się na rozwiązaniach, reagujemy impulsywnie, przez co nie potrafimy uczyć się na błędach ani realizować swoich celów. Agresja rodzi frustrację, która prowadzi do braku motywacji i chęci dalszego rozwoju. Zamiast poszukiwać nowych dróg i wyzwań, zostajemy w martwym punkcie. Negatywny wpływ na życie zawodowe. W pracy agresja może prowadzić do poważnych problemów. Osoby, które nie potrafią opanować swojego gniewu, często mają trudności w utrzymaniu dobrych relacji z kolegami z pracy czy przełożonymi. Taki stan prowadzi do konfliktów, złej atmosfery w zespole, a nawet utraty pracy. Profesjonalizm i umiejętność zarządzania emocjami są kluczowe w każdej roli zawodowej, a brak kontroli nad agresją skutkuje spadkiem efektywności i problemami w karierze. Podsumowanie. Agresja to emocja, która z pozoru może wydawać się wyładowaniem emocjonalnym, ale jej długotrwałe konsekwencje są znacznie bardziej destrukcyjne. Z czasem może prowadzić do zerwania relacji, problemów zdrowotnych, braku rozwoju osobistego, a także problemów w życiu zawodowym. Dlatego kluczowe jest, by nauczyć się zarządzać tą emocją, rozpoznać jej przyczyny i skutki, by uniknąć jej negatywnego wpływu na nasze życie. Opanowanie agresji jest kluczowe.
jeśli chcemy poprawić jakość naszego życia, zarówno w sferze osobistej, jak i zawodowej. Choć nie jest to łatwe zadanie, istnieje wiele skutecznych praktyk, które mogą pomóc w zarządzaniu gniewem i w opanowywaniu emocji. Oto kilka sprawdzonych metod, które można wdrożyć, by lepiej radzić sobie z agresją. Pierwszym krokiem do kontrolowania agresji jest rozwinięcie świadomości emocjonalnej. Często wybuchamy gniewem, nie zdając sobie sprawy, że emocje te narastały przez dłuższy czas. Kluczem jest uważność, zauważenie w sobie momentu napięcia, zanim agresja przejmie kontrolę. Techniką, która wspiera ten proces, jest codzienna samoobserwacja. Regularne zastanawianie się nad swoimi emocjami pozwala lepiej rozumieć ich przyczyny i wpływ na nasze zachowanie. Z czasem, dzięki tej praktyce, możemy zauważyć pierwsze sygnały zbliżającego się gniewu i podjąć działania, by je złagodzić. Kiedy czujemy, że emocje zaczynają nas opanowywać, warto sięgnąć po proste techniki relaksacyjne. Oddychanie jest jednym z najskuteczniejszych narzędzi do zmiany stanu emocjonalnego. Głębokie, kontrolowane wdechy i wydechy pozwalają na obniżenie poziomu stresu i napięcia w ciele. Jednym z najpopularniejszych ćwiczeń jest tak zwany oddech cztery siedem osiem, który polega na wdychaniu powietrza przez cztery sekundy, zatrzymaniu oddechu na siedem sekund i wydychaniu przez osiem sekund. Regularne stosowanie takich ćwiczeń może pomóc w opanowaniu emocji i zmniejszeniu agresji. Praktyki mindfulness i medytacja są niezwykle skutecznymi metodami radzenia sobie z agresją. Medytacja pozwala na uspokojenie umysłu, zwiększa naszą samoświadomość i pomaga w lepszym zarządzaniu emocjami. Regularne praktykowanie medytacji pozwala na zwiększenie tolerancji na stres i negatywne emocje. Mindfulness, czyli pełna obecność w chwili, pomaga zauważyć, kiedy emocje zaczynają narastać i w porę je zneutralizować. Poprzez medytację uczymy się oddzielać siebie od naszych emocji, co pozwala na bardziej świadome i spokojne reagowanie. Zamiast reagować agresją, warto wypracować umiejętność rozwiązywania konfliktów w sposób konstruktywny. Ważne jest, by zamiast atakować drugą osobę, skupić się na rozwiązaniu problemu. Technika ja komunikatów jest jedną z metod, która pomaga unikać obwiniania innych i zamiast tego wyrażać swoje uczucia w sposób, który nie wywołuje konfrontacji. Na przykład, zamiast mówić „zawsze mnie ignorujesz”, możemy powiedzieć „czuję się zignorowany, kiedy nie dostaję odpowiedzi na moje pytania”. Często nasza agresja wynika z nieumiejętności wybaczania sobie lub innym. Trzymanie się urazów tylko potęguje negatywne emocje. Praktykowanie akceptacji i wybaczania nie oznacza rezygnacji z własnych granic, ale pozwala uwolnić się od balastu negatywnych emocji. Wybaczenie pozwala na zrzucenie ciężaru gniewu, co prowadzi do większego spokoju wewnętrznego. Również aktywność fizyczna jest doskonałym sposobem na rozładowanie nagromadzonego stresu i napięcia.
Regularne ćwiczenia, szczególnie te, które wymagają intensywnego wysiłku, pomagają w uwalnianiu endorfin, hormonów szczęścia, które naturalnie poprawiają nastrój i zmniejszają poziom agresji. Tybetyjscy mnisi, a także praktykujący buddyzm na całym świecie, mają unikalne i skuteczne podejście do radzenia sobie z agresją, które może być inspiracją do naszej transformacji. Medytacja i uważność. Mindfulness. Mnisi praktykują regularną medytację, która pozwala im uzyskać pełną świadomość swoich emocji. Dzięki tej praktyce są w stanie rozpoznać, kiedy ich umysł zaczyna wpadać w gniew i reagować na to w sposób spokojny, zamiast pozwolić emocjom na kontrolowanie swoich działań. Technika oddechu uważności. Mnisi często używają oddechu jako narzędzia do uspokojenia ciała i umysłu. Skupienie się na każdym wdechu i wydechu pomaga uwolnić napięcie i unikać niekontrolowanych wybuchów agresji. Afirmacje i medytacja współczucia. Budda nauczał, że kluczem do radzenia sobie z agresją jest rozwijanie współczucia, zarówno do siebie, jak i do innych. Mnisi spędzają wiele godzin medytując nad współczuciem, co pozwala im na lepsze zrozumienie motywów innych ludzi i wycisza wszelkie negatywne emocje. Zasada wielkiej cierpliwości. Ksant. Mnisi rozwijają cierpliwość jako cnotę, ucząc się, by nie reagować natychmiast na każdą sytuację, która wywołuje agresję. Ta cierpliwość jest kluczem do spokoju umysłu, który chroni przed impulsywnymi reakcjami. Warto również pamiętać, że jednym z najważniejszych nauk buddyjskich jest unikanie działania w gniewie. Zamiast tego mnisi preferują praktykowanie spokoju, nawet w trudnych sytuacjach. Zakończenie. Agresja to naturalna emocja, ale to, jak sobie z nią radzimy, ma ogromny wpływ na naszą transformację i jakość życia. Zamiast pozwalać jej na zniszczenie naszych relacji i celów, możemy wykorzystać narzędzia, takie jak medytacja, oddech czy uważność, aby skutecznie zarządzać tą emocją. Tak jak mnisi buddyjscy, którzy codziennie praktykują spokój i współczucie, możemy również wprowadzać te techniki do naszego życia, by osiągnąć pełną transformację. Czy próbowałeś technik medytacyjnych, które pomagają radzić sobie z agresją? Jakie metody pomagają Ci w kontroli swoich emocji? Daj znać w komentarzach poniżej. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów o rozwoju osobistym, które pomogą Ci w transformacji.